Zadbaj o stawy, kości, mięśnie, cerę z dystrybutorem pastylek Kolagen Cito firmy Reuter. Pastylki Kolagen Cito dostępne w aptekach i zielarniach.
dziesięć tysięcy złotych nagrody za wskazanie osoby, która prawdopodobnie śmiertelnie postrzeliła psa należącego do muzyka Adama Konkola. Założyciel zespołu Łzy poinformował o tym w swoich mediach społecznościowych. Jest przekonany, że ktoś postrzelił psa rasy szpic miniaturowy. Ten po kilku godzinach zdechł. Wszystko miało miejsce jedenastego grudnia w Bełku na końcu ulicy Wysokiej.
Wiadomo, że ludzie różne mają przypuszczenia, różne domysły, dopóki nie będzie zrobione z sekcji zwłok, nie możemy nic tak naprawdę konkretnego powiedzieć. Moje przypuszczenia jakieś tam też były w oparciu o słowa ludzi, którzy się na tym znają, natomiast boję się, że piesek trafił po prostu na złego człowieka, który no, nie wiem, czy dla zabawy, czy dla sprawdzenia broni mógł go po prostu zastrzelić i wolałbym wersję, że ktoś to zrobił niechcący i, i by się przyznał.
Misio, bo tak wabił się pies, uciekł z domu. Kilkaset metrów dalej, niedaleko lasu, zauważył psa sąsiad Adama Konkola. Poinformował rodzinę i przywiózł jeszcze żyjące zwierzę. Niestety misio po kilku godzinach od wizyty u weterynarza zdechł. Jak przekonany jest Adam Konkol, pies miał przestrzelony brzuch na wylot. Sprawę badają już policjanci z Czerwionki Leszczyn.
W toku prowadzonych oględzin ujawniono na lewym i prawym boku psa w części centralnej ranu kształtu kulistego o średnicy jednego centymetra. Na obecnym etapie postępowania zachodzi konieczność uzyskania opinii celem stwierdzenia mechanizmu i przyczyn zgonu psa, doznanych obrażeń, w szczególności czy zgon zwierzęcia nastąpił na skutek urazu mechanicznego, to jest postrzału, czy też pogryzienia przez inne zwierzę.
Postępowanie będzie prowadzone na podstawie ustawy o ochronie zwierząt. Sprawcy, który dopuścił się tego czynu, grozi kara pozbawienia wolności do lat trzech.